Spotykamy się dziś z okazji bardzo ważnej rocznicy, kolejnej rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Jak świat jest Boży, tak on był nasz własny, jak się tam wszystko do nas należało.
Kocham cię, Polsko, za wiek sztuki złoty, światło
Kuźnicy, znicz oświecenia.
Dziś obraduje Sejm Wielki. Wśród posłów są i mądrzy, i ojczyznę naszę miłujący: Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki. Są niesprawiedliwe i złe prawa, które do zguby Rzeczypospolitej doprowadziły, zmienić.
Konstytucja 3 maja była ostatnią wolą konającej ojczyznę, która
ogranicza wpływ magnaterii,
rozdaje mieszczanom prawa,
chłopów bierze pod opiekę prawa i rządu krajowego,
likwiduje liberum veto i wolną elekcję,
powołuje Straż Praw na czele z królem,
uznaje konieczność utrzymania 100-tysięcznej armii.
Przypominam Wam, wolność nie jest dana raz na zawsze. Musimy cieszyć się z wolności i czcić nasze narodowe święto.